Cześć, tu Kaja Klimek. Jestem w moim ulubionym miejscu. Znowu siedzę na niebieskim fotelu. Znowu mam mój ulubiony Kaja Klimek Multipass, czyli kartę do biblioteki przy Koszykowej w Warszawie, a to są pozdrowienia z czytelni, czyli właśnie taki formacik, w którym otaczam się książkami i komiksami i opowiadam o tym, co bardzo mnie jakoś ostatnio zainteresowało. Akurat w tym przypadku to nie będzie, że ostatnio, tylko właściwie od zawsze, bo tematem dzisiejszego odcinka, odcinka trzeciego, więc cofnijcie się też do tych poprzednich, jest, uwaga, Sandman. Tak, wzięłam tutaj akurat stare wydanie, jest nowe, więc jest to jak najbardziej hit na czasie. Przynajmniej z kilku powodów ten komiks powraca. Głównym prawdopodobnie, no jest tak, jednak jesteśmy w kontekście przemysłu kultury, jest to, że Netflix stworzył serial na podstawie tego wybitnego komiksu ze scenariuszem Neila Gaimana. No i ci, którzy nie znają go jeszcze, powinni się z nim zapoznać przed obejrzeniem serialu. Takie jest moje zdanie, bo wydaje mi się, że z serialem może być różnie, a nie ma to jak znać materiał wyjściowy, znać pierwowzór, orientować się w tym świecie i potem móc chwalić albo ewentualnie narzekać na to, <laughs> co się zmieniło i co jest inaczej. Dlaczego ten komiks jest ważny? Powstawał w ogóle w latach 1988-1996, więc przenosimy się do głębokich lat 90. 90sy też są w mocy, więc to wszystko działa. Jego autorem jest jeden z twórców, który w ramach tak zwanej brytyjskiej inwazji komiksowej zaczął tworzyć w Stanach Zjednoczonych, czyli właśnie Neil Gaiman, scenarzysta, pisarz, twórca komiksów, twórca bardzo wielu różnych książek skierowanych do bardzo wielu różnych czytelników właściwie. No i taki twórca, który w swoich dziełach zawsze korzysta niesamowicie z dokonań wcześniejszych opowiadaczy historii, czyli tworzy historie intertekstualne, bardzo mocno oparte o różnego rodzaju mitologię, o tym na pewno jeszcze dzisiaj powiem, korzystające z dóbr kultury i pokazujące nam postaci, które już doskonale znamy z innych opowieści w trochę nowym wydaniu. No i właśnie sam Sandman, który przybywa do nas ze świata snu, bo głównym bohaterem tej opowieści jest sen, Morfeusz, piaskowy dziadek, <laughs> jak go by tutaj nie nazwać, to jest postać, która w licznych mitach i legendach występuje. I poznajemy jego jako bohatera tejże historii. On nie działa w próżni, jest członkiem dosyć dysfunkcyjnej rodziny. D jak dysfunkcyjna, D też to pierwsza litera wszystkich imion poszczególnych bohaterów. To jest wspaniała siódemka. Sięgnę po moją ściągę, żeby się tutaj nie pomylić.
Dream, Despair, Desire, Destruction, Death, Destiny i Delirium. One oczywiście są przetłumaczone na język polski, ale jednak oddajmy tutaj cześć językowej właściwie sprawności oryginału, bo język jest jednym niewątpliwie z bohaterów tej historii. No i poznajemy Morfeusza, który zostaje właściwie porwany, uprowadzony, próbuje się wydostać ze świata tego właśnie zniewolenia i dowiedzieć się paru rzeczy, odkryć kilka tajemnic i też spotkać się przy okazji z członkami swojej rodziny i też z przyjaciółmi, których poznał na przestrzeni właściwie całej swojej działalności, a jest przedwiecznym, czyli właściwie wieczność jest tutaj dla niego punktem odniesienia. Tematy, które porusza ten komiks, uznany powszechnie za rewelacyjny, czy nawet za arcydzieło, gdzieś obok Watchmen, czyli Strażników Alana Moore'a, Powrotu Mrocznego Rycerza Franka Millera, czy Mausa Arta Spiegelmana, jest zawsze stawiany na tej najwyższej półce. No i tematy, które porusza, to to, co się kryje już w samym słowie dream, czyli sen. Z jednej strony sen, z drugiej strony marzenie, czyli też właściwie te rzeczy, które niesamowicie odciągają człowieka, czyli nas wszystkich właściwie od rzeczywistości, w której funkcjonujemy na co dzień, od tego, co jest przyziemne, namacalne i materialne. Uciekamy w świat snu, uciekamy w świat marzeń niejednokrotnie. Morfeusz jest taką właśnie postacią, która symbolizuje te nasze odloty. I na przestrzeni 8 tomów tego komiksu, w tym nowym wydaniu właśnie ukazały się dopiero dwa, z nowymi okładkami. Pokażę zresztą te różnice może, niech ona tutaj wybrzmi. Jest jednak różnica między tym, jak ten świat wygląda właśnie w pierwszym odbiorze. Trochę bardziej dostosowany chyba do naszych czasów, mniej 90sowe są te współczesne okładki, ale na przestrzeni tych 8 tomów nie tylko poznajemy samego Morfeusza i jego przygody, nazwijmy to tak, ale też poznajemy Neila Gaimana jako autora, bo on się niesamowicie zmienia i niesamowicie rozwija i niesamowicie dojrzewa na przestrzeni tych właśnie opowieści, więc mamy też opowieść o samym opowiadaczu historii, który dojrzewa na naszych oczach i to jest bardzo mocny wymiar tego uniwersum właściwie, w którym się znajdujemy. Do tego coś, co jest też niesamowicie mocną stroną tego komiksu, już poza samymi opowiadanymi historiami, to również to, jak wygląda liternictwo w tym komiksie, bo różni bohaterzy mają dostosowane swoje dymki i swoje czcionki. Nadmienię, że Sen posługuje się czarnymi dymkami, zresztą on właściwie przez długi czas też milczy i mało się komunikuje w taki otwarty sposób. Też Postaci przybywające z innych światów mówią do nas w inny sposób. Niektórzy mają swoje właśnie specyficzne kolory, także to wszystko jest bardzo tutaj dopasowane do opowiadanej historii i przy okazji same litery, same dymki stają się również osobnym bohaterem historii. Także dużo jest tych rzeczy. Też kwestia tego, jak się zmienia ludzka percepcja, jak jesteśmy gdzieś rozpięci między takim majaczeniem spod znaku delirium, a właściwie śnieniem, marzeniem, językiem takim bardziej zarezerwowanym dla poezji. Te wszystkie rzeczy tutaj gdzieś wybrzmią. Także to są bardzo ważne sprawy związane z samym Sandmanem. No, kiedy mowa o takich arcydziełach jak to, obawa przed tym, jak to będzie się przetłumaczało i przepisywało na inne medium, w tym przypadku medium serialowe, jest jak najbardziej zasadna. Rozmowy o adaptacji tego komiksu trwały przez wiele, wiele lat, zmieniały się drużyny stojące za tą koncepcją. W międzyczasie powstał audiobook. Ostatnio odkryłam, że istnieje. Tutaj głosu Sandmanowi, czyli snowi, udziela James McAvoy, więc to bardzo piękny brytyjski akcent, też dopasowany do samego autora, więc dużo w międzyczasie powstało rzeczy i też dużo kontekstów, bo sam Neil Gaiman, tak jak mówiłam, tworzy też inne historie. Opowiedział na przykład tutaj na Koszykowej można znaleźć tom jego opowieści o śmierci, czyli o siostrze snu, więc cały zestaw pięknych jej z kolei historii, z którymi ona wkracza jakby do tego uniwersum, z wstępem napisanym przez Tori Amos, więc naprawdę jesteśmy bardzo w latach 90. Te wszystkie rzeczy tutaj wybrzmiewają. Gdy mowa o samym Neilu Gaimanie, no to jeszcze jest kilka rzeczy, które warto tutaj przywołać. Mówiłam kiedyś w 3 minutach o Czarnej Orchidei. To jest jedna z superbohaterek DC Comics. Neil Gaiman też razem z Dave'em McKeanem, autorem okładek w tym pierwszym wydaniu Sandmana, zmierzył się tutaj z tą opowieścią i znowu jest tak bardzo fotorealistycznie, kolażowo, trochę tak jak w niektórych opowieściach o Sandmanie. Różne media się ze sobą spotykają właśnie w postaci materiałów wizualnych. No i jest to też na nowo opowiedziana historia tejże bohaterki. Są fantastyczne, wydane w zeszłym roku przez Egmont Stwory Nocy i inne historie, gdzie jest jedna z najpiękniejszych opowieści o kotach. O kotach, które są strażnikami naszych domostw i pilnują, żeby nam się nic nie stało. Wspaniały, absolutnie rozdział, opowieść pod tytułem Cena. Serdecznie Wam polecam. No i też pierwsze opowieści, pierwsze scenariusze Neila Gaimana, więc można sobie zestawić to już z tym dojrzałym twórcą właśnie o różnych bohaterach, w różny sposób opowiadane, z różnymi rysownikami w tomie Dni pośród nocy. Także jeszcze oczywiście mogłabym tutaj inne rzeczy zdejmować z regału, ale w przypadku Neila Gaimana nie mogę nie przywołać jednej z takich książek, która zrobiła na mnie kolosalne wrażenie i która akurat, przynajmniej w pierwszym sezonie, doczekała się fantastycznej serialowej adaptacji Amerykańscy bogowie, czyli historia czerpiąca z różnego rodzaju mitologii, z różnego rodzaju opowieści o bogach, którzy na przestrzeni dziejów rządzili umysłami, duszami i sercami ludzkości, ale którzy właśnie zostają powoli zapomniani i robią wszystko, żeby nie przegrać tego starcia ze współczesnymi bogami, takimi jak media czy pieniądz. Więc to jest niesamowita, taka niemalże w postaci Ragnaroku. Zresztą tutaj Odyn jest jednym z tych bogów. Niesamowita historia o starciu starego i nowego, tradycji i nowoczesności, wspaniale opowiadana, którą właśnie z opowieścią spod znaku Sandmana łączy owa intertekstualność i czerpanie właśnie z mitologii i skandynawskiej, i egipskiej, z różnego rodzaju interpretacji tropów i bohaterów. Zachęcam Was, żebyście, skoro jesteście na YouTubie, sięgnęli po naprawdę świetny materiał, który przygotował swojego czasu Nerdwriter, w którym zmierzył się z mitologią Sandmana i tam opowiada o tym, jak ważną postacią w całej historii, z którą mamy do czynienia w tym komiksie, jest William Shakespeare, jeden z najlepszych scenarzystów wszechczasów, jeśli nie najlepszy, i ten naprawdę magiczny opowiadacz historii, geniusz. To też temat, który na przestrzeni komiksu będzie powracał. Także Sandmana po prostu znać trzeba. Serdecznie zachęcam, żeby sięgnąć do tego wydawnictwa, no ale od razu otwierają się konteksty. W końcu jesteśmy w czytelni, więc można sięgnąć po różnego rodzaju inne propozycje. Można zacząć na przykład od całej plejady senników. Ja jestem wielką fanką śnienia i w ogóle historii, które w snach nam się pokazują. Sennik persko-egipski, przydatny w grach liczbowych. No myślę, że to jest hit. Jeszcze sennik od A do Z, taki wielki, księga snu. Można by sobie z tego wróżyć, co to znaczy, jak zobaczysz coś zwiędłego, zwiędłego ogórka w swoich snach. Ten sen wróży zmartwienia spowodowany troską o własną egzystencję i tak można by sprawdzać. Można sny swoje zapisywać. Można oczywiście myśleć o tym, jak sny są inspirujące dla twórców filmowych. No, gdyby istniał, może istnieje polski fanklub filmu Incepcja Christophera Nolana, to chętnie bym się do niego zapisała, bo jednak ten film z tego, czym jest śnienie, czyni swoją właściwie strukturę opowieści i całe światotwórstwo jest o to oparte. Więc z jednej strony właśnie sen jako coś, co można zgłębiać i analizować, więc tutaj od razu na podorędziu książki czerpiące czy z Freuda, czy z Junga, fenomenologii i różnych sposobów analizowania historii, które przychodzą do nas w snach. Sama mam taką książkę, którą też znajdziecie w bibliotekach, Wymiary snów Ole Vedfelda, który właśnie nawet na okładce, wygląda ta okładka trochę jakby to była okładka Sandmana, bo są różnego rodzaju bóstwa, nawet jednorożec i sfinks się tutaj ze sobą spotykają. Więc też różnego rodzaju teorie psychologiczne związane z tym, jak sen na nas działa i jakim jest właściwie wymiarem naszej egzystencji, to rzecz tutaj znamienita. No i książeczka bardzo już, nie wiedziałam o tym, to jest dla mnie duże odkrycie, bo w ramach researchu dowiedziałam się, że Walter Benjamin, czyli jeden z takich ważniejszych filozofów XX wieku, który analizował różnego rodzaju kulturowe doświadczenia człowieka, napisał wiele takich notatek i eseików, które zostały zebrane w takim potężnym tomie pod tytułem Pasaże. Jest autorem tej koncepcji flanera, czyli takiej osoby, która przemierza sobie świat i doznaje różnych jego wymiarów. On był wielkim admiratorem w ogóle koncepcji snu. Zapisywał swoje sny, do czego, tak jak mówię, zachęcam. Więc w tej krótkiej książeczce wydawnictwa Aletheia pod tytułem Sny Waltera Benjamina można poczytać, co też śniło się temu wspaniałemu myślicielowi, ale też spojrzeć, jak on sny analizował, jaką rolę im przypisywał w takim kontekście bardziej społecznym. Mówił, że jako społeczeństwa musimy się czasem obudzić z głębokiego snu i zrozumieć, że właściwie to, co działo się wcześniej, to jest jakiś element pewnej fikcji, którą można odrzucić, ale z której warto też by było czerpać inspirację i przetwarzać ją na własnych zasadach. Także jak widzicie, opowieść o śnie niejedno ma imię i niejedno znaczenie. Ja pieczołowicie sny kolekcjonuję. Jeden z moich ulubionych właśnie to sen, w którym nawiedził mnie Leonardo DiCaprio, który przyjechał do Polski promować film i ja miałam okazję z nim w tym śnie rozmawiać i to było jedno z najwspanialszych przeżyć, także dziękuję bardzo Władcy Snów, że takie historie mi zsyła. No a Was oczywiście odsyłam póki czas, póki jeszcze Netflix nie wjechał z opowieścią o Sandmanie do tego naprawdę wspaniałego komiksu.
Warto go znać, warto go czytać. Myślę, że wielość warstw i opowieści, które tu spotykamy, jest po prostu niebywała. Także zapraszam do śpiulkolotu i lecimy w stronę Sandmana. Dziękuję zatem za uwagę. Pamiętajcie o swoich kartach bibliotecznych, o swoich okolicznych bibliotekach i czytelniach, bo tam zawsze znajdują się niesamowite rzeczy. Pozdrawiam oczywiście Bibliotekę przy Koszykowej. Subskrybujcie kanał, piszcie, co Wam się ostatnio śniło, za co kochacie Sandmana, co jeszcze warto by było tutaj poruszyć i o czym opowiedzieć. A ja wracam do lekturki. Pa!